Co gdybym Ci powiedział, że fabuła Pory na przygodę mogła być fabułą po bombie nuklearnej, ale po kolei. Zacznijmy od chapteru pierwszego. Historii świata i Wielkiej Wojny Grzybów. Świat został zniszczony w czymś, co my nazywamy wojną grzybów. Dla nas, ludzi, w naszych czasach jest to po prostu wojna atomowa. Pojawiły się podczas niej, a w zasadzie po niej, zwierzęta, kreatury, mutanci, a ludzkość prawie całkowicie wyginęła. Co jest bardzo dziwne, biorąc pod uwagę to, że sama taka wojna grzybów, czyli zniszczenie całkowite świata, mogłoby się wydarzyć, jeżeli wystrzelilibyśmy takie sto do stu pięćdziesięciu bomb atomowych na główne miasta. No ale żeby ludzkość całkowicie wyginęła, według badań, które były poczynione w okolicach tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, kiedy mieliśmy kryzys kubański, potrzeba by było około stu tysięcy bomb atomowych, żeby cała ludzkość z Ziemi zrobiła pff. Więc możemy się spodziewać, że jakaś garstka tam na pewno została. No i właśnie o tej garstce będzie na początku. Reszta ludzi schroniła się na wyspie na środku oceanu, budując fajną cywilizację. Chronili ją nawet strażnikiem, który siedział na środku oceanu, który nikomu nie pozwalał wyjść. Sama Ziemia podzieliła się równiutko na cztery części, cztery królestwa. Królestwo ognia, cukierków, nie wiem dlaczego potraktowano to jako żywioł, szlamu, co prawdopodobnie jest królestwem natury i królestwo lodu. Wszystko to tworzy krainę O, w której żyje nasz dzielny bohater Finn. Wszystkie te królestwa istnieją od lat i zostały stworzone przez założycieli, twórców lodowej korony, która to miała zostać stworzona po to, żeby strzec Ziemię przed magiczną asteroidą, która będzie co tysiąc lat. I spokojnie, ona tu wróci. Korona spełnia jedno życzenie osoby, która ją nosi, ale jest też niebezpieczna, no ale może o tym potem. Wracamy do cywilizacji ludzi chronionej przed resztą świata. Ludzie mają różne zawody, takie jak lekarze, założyciele, którzy byli rdzennymi mieszkańcami, szukacze łamane na ukrywający się, którzy chcą uciec z tej krainy mlekiem i miodem płynącej, infiltrujący i poszukiwacze, których szkoli doktor Gross, by łapać tych szukaczy ukrywających się. Jeden z poszukiwaczy, Carla aka Silna Susan, złapała kiedyś Martina, który był ukrywającym się i pomagał ludziom uciec z tej wyspy. Podczas ucieczki złamał on nogę i trafił do szpitala. Tam poznał doktor Minerwę, która kogoś wam chyba przypomina, no to jest bardzo obvious. Zakochał się, poślubił ją i mieli razem dziecko. Pewnej nocy gang, z którym miał problemy, wbija mu na chatę, więc Martin ucieka z Finnem. Przekroczył granicę, więc zaatakował ich strażnik, a sama dwójka się rozdzieliła. Minerva wysłała najlepszą z dostępnych poszukiwaczek, Carlę, Susan i tym podobne, ale po latach poszukiwań nie mogła ich znaleźć. Na samej wyspie po tym evencie rozprzestrzenił się wirus, który wybił sześćdziesiąt dwa procent ludu. Głównie pomocników, więc Minerva została ostatnią z żyjących i postanowiła przesłać swój mózg do komputera i stworzyć tysiące Pomocników wyspy. My wróćmy do Finna pływającego falami do krainy O. Znajduje go Joshua, tata, i Margaret, mama Jake'a, jego kolegi. Wychowują go wraz z ich synem, właśnie wcześniej wspomnianym Jake'iem, i ta dwójka zostaje najlepszymi przyjaciółmi. Zaczyna się właściwy etap serialu. Etap ich domu na drzewie i głównej fabuły Pory na przygodę. Dostajemy też historię o tym, skąd Jake ma swoje moce. Dostał je, kiedy rodzice prowadzili śledztwo w sprawie napadu, a tatę ugryzła dziwna kreatura. Ta kreatura wróci. Margaret szukała bezskutecznie lekarstwa. Ogromny guz wyrósł na Joshua i wyskoczyło z niego dziecko, Jake. W tym samym czasie mama urodziła mu brata, o którym będzie za momencik. O starym Finna wiemy niewiele. Wyleciał sam w kosmos, został złodziejem, ukradł nawet złoto z planety, jeżdżąc na robalu. Ale to też potem. Musimy też przy okazji pogadać o osobach, które chłopaki spotkali. Bimo, Marcelina, Lodowy Król, albo inaczej Szymon. Wszystkie Szymony są zimnymi draniami, jak się okazuje. Najpierw o nich, bo ich historia jest w zasadzie spójna. Mówiłem o koronie. To ona spowodowała, że Szymon wygląda i zachowuje się tak, jak się zachowuje. Zmieniała go powoli na gorsze i spowodowała, że stracił swoją narzeczoną, Betty. I może dlatego poszukiwał swojej królowej. Nie wiadomo. W tym samym czasie Marcelina ze swoją matką były w rozbitym autobusie. Ta powiedziała jej, że ma dziwne sny. Mama powiedziała, że te sny to mogą być dawne wspomnienia. A co więcej, sama Marcelina dziedziczy moce po ojcu, którego nie znamy. Moce wampira, wysysanie duszy i tak dalej, znamy to skądś. Jednego dnia jej mama daje jej mapę i wysyła do tajemniczego klubu. Marcelina jednak ogarnęła, że jej mama ją po prostu porzuca z powodu listu. W sensie mama jej napisała list. Mama była chora i w zasadzie śmiertelna. Nie chciała, żeby nieśmiertelna w miarę córka widziała ją w tak okropnym stanie. Głodna i zmarznięta Marcelina trafia na Szymona. Czuję się, jakbym opowiadał jakiś pamiętnik z wakacji, a to po prostu jakaś kreskówka, którą oglądałem, jak miałem dwanaście lat. Ja nie wiedział! No i dodatkowo jeszcze wątek nuklearny, który mógłby sobie... Spokojnie wrócimy do wątku naukowego. Wychowuje ją Szymon, daje jej pacynkę. Pacynka jest ważna. No i zbliżają się do siebie. Szymon często używał korony i jej negatywne efekty go dopadły. Ta poprosiła go, by, Marcelina w zasadzie, by już tego nie robił, bo się zatraca. Zgodził się, jednak musiał ten ostatni raz to zrobić, by ją, by uratować Marcelinę. Opuścił więc ją, by jej nie ranić, a sama Marcelina wyrasta na pogromcę demonów i poznaje grupę ludzi. Mieszka z nimi, póki nie atakują ich wampiry. Ta je pokonuje i wysysa ich duszę, w sensie zyskuje ich moce.
Te wampiry też się pojawią. Ci ludzie chcą się dostać na zniszczoną wyspę ludzi. W międzyczasie Szymon teraz jako lodowy król tworzy lodową krainę i zostaje jej władcą. Teraz pora na B M O. On żyje najdłużej. Stworzył go Mo, potem poleciał w kosmos, gdzie miał kilka przygód. Następnie wrócił na Ziemię, tam spotkał Finna i Jake'a. Na sam koniec, albo jeszcze nie na koniec, królewna balonowa. Ona urodziła się z kropli umysłu, nie wiem, spójności pewnej, trochę mi się kojarzy to z Horizonem, z roju, cholera wie, zwanego gumową matką, lateksową matką, po wielkiej wojnie grzybów, czyli wojnie nuklearnej, okej? Był też inny gumowy produkt używany do produkcji energii w królestwie. Nie miała ta królewna balonowa rodziny, postanowiła więc ją sobie stworzyć. No i w zasadzie całe królestwo cukierkowej krainy. Jeden z jej rodziny, Gumball, się zbuntował. Gumball, jak Gumball. W sumie jego historia też jest dosyć ciekawa, a widzę, że seria może się przyjąć. Daj znać, czy chciałbyś Gumballa i co byś ewentualnie chciał. Gumball się zbuntował, chciał być królem. Znalazł napój, który ogłupiał ludzi z Cukierkowa i użył przeciwko Balonowej. Ta jednak ogarnęła wszystko i Gumball padł ofiarą eliksiru samego w sobie. Królewna stworzyła własne królestwo, chroniąc je za pomocą dwójki gigantów balonowych. Potem jest historia i piąty odcinek, gdzie w zasadzie rozpoczyna się właściwa fabuła. Finn i Jake znajdują Enchiridion, tajną książkę, która będzie w paru sezonach. Ma ona głęboką historię. W kolejnych odcinkach poznajemy królewnę Jednorożek, aka żonę Jake'a, a my dostajemy, jak się okazuje, największy strach Finna. Może. Co po tym, co się wydarzyło z jego starym i rozbi... Wydaje się sensownym lękiem, okej? Typa, co chciał ich kropnąć przy okazji, oraz idola, byłego poszukiwacza przygód Billy'ego, który ewidentnie przechodzi przez kryzys wieku średniego, albo inaczej pada ofiarą nihilizmu. No i poznajemy również Susan z ekipą, która, jak się okazuje, straciła pamięć. W jednym odcinku sama Susan prawie niszczy cukierkową krainę, więc jest grubo. Znaczy niszczy ją, no zjada ją, bo kocha cukierki. To jest chyba zrozumiałe. Mamy dwudziesty czwarty odcinek drugiego sezonu. Rany, jak to zleciało. Najgorszy wróg. Pan Zła. Lynch został pokazany. Uwięził go Billy i cukierkowa królowa. Nie wiem, ile ona ma lat. Jezus Maria, dobrze się trzyma, dobre kremy musi stosować, co nie? Kontrolując umysł ślimaka, ucieka. Finn i Jake go pokonują, ale ten przejmuje ciało balonowej i rzuca do dziury z materiałem zmieniającym w zasadzie w potwora. Pod koniec odcinka lodowy król ją mrozi i rozbija.
Pani doktor na szczęście ją poskładała w wersji odmłódź się. Sam bym chciał tak się odmłodzić. I jest teraz gdzieś mniej więcej w wieku Finna. Bierz ją, Ogierze. Susan prosi o pomoc w oświetleniu podziemnego miasta i tutaj poznajemy księżniczkę ognia po raz pierwszy. Która panna dla rycerza, balonowo czy ogniowo? To jest jak ta Danusia z Bogdańca i ta kurwa blondyna pana kurwa ta. Jak ona ta kurwa z Krzyżaków miała? Mój ci on jest, mój ci on jest. Nie jagna. Finn zakochuje się w Królewnie Ognia od pierwszego wejrzenia i zaczynają się spotykać. Pojawia się tajemniczy miś, który chce być w zasadzie jak Finn. Ten daje mu Enchiridion i miś zanosi ją do ślimaka Lyncha. No, chyba nie spodziewaliście się, że ślimaki są takie straszne, co? Magiczny koleś został wygnany przez króla Marsa, aka Abrahama Lincolna, za przestępstwa. I tutaj już zaczyna się robić dość ciekawe powiązania, bo zaczynamy ogarniać, że trochę tego świata ludzi jest przeniesionego do krainy O. Ten zamienia Jake'a w siebie i Jake zostaje wysłany na Marsa i procesowany, gdzie podczas tego procesu umiera. Lincoln to ogarnia w zasadzie, że to nie tego kropnął, zanosi Jake'a do krainy śmierci i prosi o zamianę jego życia za życie Jake'a. No i niby zaczyna się fajnie. No ale mamy ostatni odcinek czwartego sezonu, w którym Finn ma sen, że Lynch zabił Billy'ego, więc idą to sprawdzić. Ten mówi, że trzeba przynieść wszystkie diamenty z koron królewn, żeby pokonać Lyncha. No i dają mu to i później dowiadują się, że Billy ma Enchiridion znaleziony w paszczy niedźwiedzia. Rzuca diamenty w książce, by dowiedzieć się, że świat ma różne wymiary, a po środku tych wszystkich wymiarów znajduje się jeden, najważniejszy pokój. Pokój poza czasem. Okazuje się, że Billy to Lynch i kontrolował go, by dostać diamenty. Udają się za nim w podróż po równoległych wymiarach. Tam po tych wymiarach mamy jeden w zasadzie bardzo symboliczny wymiar, wymiar normalnych Finna i Jake'a, powiedzmy, że wymiar rolniczy. O nich będzie potem, też są ważni. W pokoju czasu Lynch prosi, aby wszystkie formy życia zniknęły, co zmienia bieg wydarzeń, ale nie działa na Finna i Jake'a, którzy są w pokoju poza czasem. Chcą to odkręcić, ale przywróci to Lyncha, więc Finn życzy sobie, by ten Lynch w zasadzie nigdy nie istniał i no zmienia się wszystko. Finn ma normalne życie, a Jake to jego pies żyjący na farmie. Jakby wojna grzybów się nigdy nie wydarzyła. Trafiają na martwego Szymona, który uratował świat, mrożąc go na czterysta lat. Marcelina to stara baba, a wojna grzybów nigdy, nigdy nie nastąpiła. Finn bierze koronę i szaleje, Jake staje się Lynchem, a Finn detonuje bombę, więc wszystko, co się stało w poprzednim wcieleniu, dzieje się również w tym, w którym tego Lyncha w zasadzie by nie było. Chociaż jest, nie wiadomo. Finn po swoim życzeniu zniknął, Jake zostaje sam i widział wszystko, co się wydarzyło. Finn był uczestnikiem wymiaru z farmą, co nie? Chciał cofnięcia po prostu życzenia Lyncha. Wracają więc do O, a Lynch zostaje z Prismo, bo Tak się nazywa ten koleś w tamtym wymiarze. I diamenty wracają do księżniczek, a Jake okazuje się, że magicznym sposobem ma dzieci, kurwa, bo się tego nigdy nie dowiedzieliśmy. Jak one szybko dorastają. A my widzimy w nowej, króciutkiej scenie nowego głównego złego. Golba. Znajduje się również król cukierkowej krainy, który oszuka w przyszłości królewnę. Finn też przy okazji kupuje miecz za trzy dolary łączący się z jego ciałem. Miecz trawy. W next odcinkach korona Lodowego Króla przestaje działać, bo zrujnowała magiczną ceremonię, rozprzestrzeniając swoją magię po w zasadzie całej okolicy. Wraca więc Szymon i prosi Marcelinę o misia, który to ten miś został, on, on mu dał, on dał jej tego misia. Dała mu Hambo, a ten używa go, by skontaktować się z Betty w przeszłości i przeprosić. Betty skacze w zasadzie przez portal czasowy i dowiaduje się, jak Szymon zmienił się w Lodowego Króla. Dziwne, ale mnie to jara w zasadzie. Jego życie jest na krawędzi. Okazuje się, że jego korona podtrzymywała jego życie przez setki lat. Betty zabiera więc koronę do Bella Noche, daje Szymonowi, wraca Lodowy Król, a Betty szuka sposobu, by złamać klątwę Lodowego Króla i by stary Szymon wrócił. Ale ja też chcę, żeby Szymon stary wrócił, tak jak pokoja. My mamy ostatni odcinek piątego sezonu. Finn odkrywa, że jego tata żyje i jest więziony w krysztale przez duszę Billy'ego. Unosząc się na wodzie, pokonuje swój strach. Finn i Jake idą do Prismo i proszą, by szedł zaprowadzić ich do miejsca starego Finna. Lynch też tam jest. Prismo prosi, by przywieźć mu takiego staruszka. Robią to. Prismo mówi, że ten staruszek to on i jeśli go obudzą, też zniknie. Lynch robi to, zabija tego faceta i więzienny portal się otwiera. I wrzucają go do, go do kryształu za międzywymiarową zbrodnię. Znajdują tam również ojca Finna. Lynch niszczy więzienie, stary odpływa na wyjebce, ale Lynch ich atakuje w formie szkieleta. Ale pokonują go dziwnym materiałem, zmieniając y, dziecko. No nieźle zapierdziela fabuła. Finn rusza za ojcem. W czasie pościgu ucina mu rękę z miecza z trawy, mieczem z trawy, a na miejscu tego wyrasta kwiat. Mlecyk. Ostatni w tym sezonie. Zostawiają Lyncha słoniczce i prosiakowi, no bo oni tam chcieli mieć dzieciaka, ona chciała mieć tam rodzinę, to wiecie, taki ten, ten wątek poboczny mocno. Finn odzyskuje rękę, gdy kwiat na dłoni zapyla pszczoła i może użyć miecza z trawy z wnętrza swojej dłoni. Dostają się potem do pętli czasu, zdobywając najpotężniejszy miecz ze wszystkich w swoich snach. Znaczy Prismo mu go daje, jakby pokonują, cholera wie co tam się dzieje, ale ten miecz okazuje się, że to jest miecz z Finna. Dziwne. Żyje też kometa, o której wam mówiłem na początku, co tysiąc lat uderzająca w ziemię, znaczy chcąca uderzyć w ziemię.
Ale zamiast na Ziemię, przez zmianę prawdopodobnie trajektorii lotu, przez to, co się wydarzyło przez ostatnie setki lat, ma ona trafić na Marsa. Ale jest na Marsie pewien wojownik, Glob, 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 który poświęca się, by zniszczyć tę kometę raz a dobrze. Ta kometa, jak się okazuje, to w rzeczywistości statek starego Fina. I tam potem opowiada mu o dzieciństwie i wraca w kosmos. Znaczy o dzieciństwie. No o tym, co wam powiedziałem na początku samym. A Betty spotyka magicznego kolesia, szukając magicznej receptury na to, żeby pomóc Szymonowi. Robi eksperyment kończący się kradzieżą mocy magicznego zioma i jej zniknięciem. Teraz magiczny koleś staje się w zasadzie zwykłym kolesiem. Jak zwyczajny serial. To też by można było omówić. Ale co, wtedy ja nic nie mam już dalej, co Pokemony mi zostały do oglądania, Bakugany, Krecik, k***a. Fabuła w Kreciku, k***a. Wielka fabuła, Krecik, k***a, ten psychopata, k***a, karmiący ptaki jajkami. No to magiczny staje się zwykłym kolesiem, a my dowiadujemy się całego jego motywu. Otóż szukał on swojej zaginionej żony, zabranej przez Gorga, Golda, Golba, no tego typa, co tamten. Ginter od Lodowego Króla, ten pingwin, okazuje się kosmitą, który kiedyś rządził galaktykami. Orgalord. Został pokonany przez Glob Glob Globa i wylądował jako pingwin setki lat temu na Ziemi. Okazjonalnie stary Fina obrabował planetę i uciekł na pszczole. Na O Ziemi Królewna Balonowa. Król Balonowy robi zamach stanu, wyganiając Królewnę Balonową z jej hawiry. A przy okazji prawdziwa tysiącletnia kometa, bo ostatnio okazuje się stary yy, Fina, ląduje, znaczy leci w stronę Ziemi. Robią statek, by ją zniszczyć. Ginter leci z nimi i transformuje się w swoją pierwotną formę, wysysając energię komety i niszcząc ją. Wbija stary Fina i pomaga dostać się do środka Orgalorda, by go powstrzymać przed dalszym działaniem. Finn mieczem trawy pokonuje Orgalorda i zmienia się znowu w coś, nie wiem jak to powiedzieć. I Finn musi wybrać, Ziemia czy ojciec. Wybiera to pierwsze. I znowu ich drogi w zasadzie się rozchodzą. Ginter też wraca w formie pingwina, ale spokojnie, Ginter nadal będzie kradł show. My wracamy do Marceliny. Marcelina zmęczyła się byciem wampirem. Chce doświadczyć słońca, więc prosi królewnę balonową, by, by wydobyła serum wampira. Potem rolnicy proszą Fina i Jake'a o pomoc. Coś atakuje krowy. Oskarżyli oni Marcelinę o to. Wystawili ją na słońce, ale nie działało. Co to oznacza? Marcelina już nie jest wampirem. Pojawia się pięciu innych wampirów, którzy to okazuje się, że wylecieli z tej esencji, którą z niej wyciągnęli, no bo ona tam wciągnęła kiedyś te wampiry, pamiętacie? Potem znowu je kropnęła, stając się znowu wampirem, ale inny wampir, je, jej chyba stary, chciał ekstrakcji jej mocy. Robiąc to, pojawia się wybuch i kreatura z dymu. Dość duża kreatura z dymu. Król podczas eventu ulatnia się i topi. Wdychając kreaturę niczym waper, Marcelina wygrywa. Królewna odzyskuje królestwo balonowe, a król chyba ucieka ostatecznie. Betty wraca z researchu o koronie. Trochę ją podrasowała i oddała lodowemu królowi. Prismo mówi, że jest problem w wymiarze z farmą, bo ich Finn tamtejszy stał się lodowym królem, a tamtejszy Jake Lynchem. No i ten Finn otworzył portale do multiversum. Poszli ratować więc świat. Pozbyli się Lyncha bronią, który dał im Prismo. Zamrożony Finn, a raczej jego miecz, tną rękę Lyncha, która trafia do wieloświata. I ona też będzie wracać i wracać i wracać. Już mam piąty sezon, co nie? To jest straszne. Ten film będzie trwał z godzinę. Potem jedna ręka z tych multiversów trafia do naszego świata. I korona lodowego Finna robi papa, usuwając ją z tego wymiaru. Potem miecz z Finna pęka w walce z bandytą, księciem bandytów w zasadzie, i to ma wielkie, olbrzymie konsekwencje. Magicznie normalny typ zostaje królem Marsa i godzi się z bratem Glob Glob Globem, bo to bracia byli, jak się okazuje, który został planetami wokół tego Marsa. No, w przyrodzie nic nie ginie. Wbija nowa postać, Patrycja Saint-Pim. Ma być spadkobiercą żywiołu lodu z przeszłości, która zamarła i wróciła, by zabrać spadkobierców innych żywiołów, żywiołu cukierków. Jep. Sugar Rush chyba bardziej, ale nie wiem, ja się nie znam. Balonową, księżniczkę szlamu i królewnę ognia, co nie? Tak będą taką czwórkę będą tworzyć trochę wielką. Typiara w zasadzie nie jest okej, jest zła. No i mamy ludzi w innych częściach świata, bo statek Susan wrócił. Potem trawiasty miecz i Finn łączą się, tworząc Ferna, który myśli, że jest prawdziwy i chce być prawdziwym poszukiwaczem przygód, no ale nie jest. Pyta trawiastego czarodzieja, czemu go stworzył, a ten powiedział, bo to cool i zrobił naura. Trochę mu psychę zniszczyło temu trawiastemu Finnowi. No i ziom nas opuszcza, a my mamy new chapter. Wyspy. Zaczyna się od tego, że przybywa nowy statek, który niszczy Jake. Tam jest mapa i Susan, i Finn, i Jake lecą według tej mapy. Trafiają na wyspę natury, o surowej naturze. Tam kobieta mówi, że są cztery wyspy. Trzy są w zasadzie opuszczone, a jedna to ta legendarna wyspa ludzi. Finn spotyka matkę, ogarniając, że to system. Dowiadujemy się tego, co mówiłem na początku, a po dyskusji z matką Finn wraca, a Susan zostaje. Sam strażnik przepuszcza ich przez morze za zgodą właśnie mamy Finna. Po powrocie ogarniamy, że w zasadzie wszyscy zmienili się w cukierki i mamy ark żywiołów. Pokazuje się nam królewna balonowa jako gigaguma i chce zmienić ich w cukierki. Ratuje ich lodowy król, a my zza chmur widzimy, że O podzieliło się na dosłownie cztery królestwa. Patrycja Lodowa zahipnotyzowała księżniczki i nauczyła używać mocy, No ale coś kropnęło. Znaczy, je, pokonali Patty i znaleźli Betty, a także w Enchoridionie znaleźli rozwiązania. Ale najpierw diamenty. Księga jednak była pusta. I co? No, gwizdnęli ją z wymiaru farmy. To Enchoridion, ich tamtejszy. Po kilku diamenty, po, pozbierali te diamenty i koniec końców, kiedy dali je Betty, ta uciekła. No, psycholka. Ratuje królewna grudkowego kosmosu. Okazuje się, że nie została jednym z żywiołów, bo w zasadzie nim nie jest. Więc trzeba znaleźć element różniący dany główny element, z którego się, no wiecie, coś na zasadzie ogień i woda, co nie przeciwieństwa. Betty używa kamieni do stworzenia wyrwy czasowej, aby teleportować się w przeszłość, pomóc Szymonowi, ale zamiast tam to trafia na Marsa do zwykłego gościa. Lodowy Król daje Enchoridion Finnowi, królewna grudkowego kosmosu ma koronę z kamieniem i wszystko wraca do normy. Wiem, że to jest dość szybka fabuła, no ale umówmy się, tyle odcinków, nie chcecie tego. Okazuje się, że Jake staje się formą rodzica, czy tego potwora, którego tam zaszczepił w ojcu. Wiecie, o co chodzi. Jake uczy się o swojej przeszłości i jego bracie i wraca do normy. A łapa Lyncha? Mówiłem wam o niej. Bierze rolników, by zabili Finna, a rolnicy go niszczą i to jego definitywny koniec. Znaczy tej łapy. Ci go ją niszczą, to jest jej definitywny koniec. Fern nie umie cieszyć się życiem poszukiwacza przygód i wolnego człowieka i nie umie być taki jak Finn. Nie potrafi przeżywać swoich przygód tak jak Finn. Porywa go, ale walczą i Fern ostatecznie robi out. Ktoś zbiera jego szczątki. To Gumbold. Wszystko się zazębia. Gumbold używa go do stworzenia Zielonego Rycerza, by zabić Finna, ale ten Fern, jako ten rycerz, się reflektuje i ostatecznie okazuje się, że jest git. Jake'a porywa stary, stara kosmita i chcą walczyć, ale ten go wywala na inną planetę. A przy okazji Finn i brat Jake'a, bo teraz mamy motyw z bratem Jake'a, idą na Marsa do Betty i zwyczajnego gościa, by odzyskać Jake'a. Betty chce iść do Golb... Betty chce iść do Golba, Boga, Boga ich świata. Gumball zrobił przy okazji miasto na ziemi, o którym marzył, i armię robotów mających zniszczyć cukierkową krainę. I zaczynają się tak zwane przygotowania do wojny. I mamy ostatni odcinek. Przygotowania do wojny. Zwykły koleś i Betty robią rytuał. Jake rzuca senną bombę, łapiąc każdego w swoje sny. Jake bawi się przy okazji z bratem, jak kiedyś. Finn pozbywa się kontrolującego pasożyta, Balonowa kończy z Gumboldem i wszyscy się ostatecznie godzą. Wpada Gold, Gold i no jest nieciekawy. Zamienia armię w potwory, a podczas walki Lodowy chce powstrzymać Betty i wpada w usta Goldbora. Finn i Betty za nim. Wraca Szymon, Goldor się korczy, znaczy jego środek się kurczy. Potwory niszczą wszystko, w tym, tym B M O, który myśli, że może wszystko ogarnąć. Wnętrzności Golda się kurczą. Betty zakłada koronę, chce, by Golder, Golb, Bolb upadł, ale to na nic, więc chcę, żeby Szymon był bezpieczny. Golb zmienia kształt po zjedzeniu Betty. Ginter bierze koronę i wygląda trochę jak lodowy król. Fern ginie i jest zakopany pod domem. Potem mamy jakby happy end i wszyscy, nawet ludzie wracają do krainy O. I okazuje się, że jak w Kimetsu no Yaiba, wiem, spoiler alert, to wszystko opowiadał B M O, który mówił swoją historię tysiąc lat po fakcie Betowi i Sherni. No i są teraz teorie, że niby B M O zawładnął. W sumie to jest tam trochę dziwnie, ale ta Sherni wygląda jak Jake, wiecie, i, i to jest niby koniec tej wersji z Cartoon Network, ale jest też wersja z H B O Max i ona się nazywa Pora na przygodę, Odległe Krainy, po polsku bodajże. No i tam Finn jest stary, co nie? Ma Jake'a na klacie, no bo chyba ten kropnął. I no w trzecim odcinku jest stary, giga stary. I kropie, dołączając do Jake'a do chyba krainy, którą byśmy nazwali coś a la czyśćcem. Mają się wskrzesić w sumie w zasadzie, znaczy ten Jake i ten Finn, w zasadzie kiedy się znajdą na ostatnim piętrze, trochę jak to piekło Dantego, co nie? No i tam znajdują się, walczą ze śmiercią, co nie? Śmiercią okazuje się Lynch, no bo oczywiście on musi być cały czas. Pokonali go. Idą przez portal, się niby odradzają, jest wszystko ok. No a my wracamy do B M O. No i opowiadał on niby tą historię z własnej pers- perspektywy w filtrze, co nie? No i to tak wygląda trochę, no bo on tak to opowiadał w filtrze, że cukierkowe królestwo, cukierkowa kraina, lodowy król, że my jakby pod koniec tej historii lod-, pory na przygodę odległych krain mamy wrażenie, jakby B M O miał P T S D i to, co się wydarzyło, cała fabuła Pory na przygodę była jego wymysłem. Prawdopodobnie B M O może był w jakimś szpitalu w Choroszczy, albo może coś i może B M O wcale nie jest komputerkiem, a jest zwykłym człowiekiem, który opowiedział nam swoją zmyśloną, bajkową historię, która ma kilka morałów, która pokazuje naprawdę olbrzymią ilość wątków, między innymi wątek miłości, wątek paranaukowy. W sumie w zasadzie zastanawia mnie to, czy co stoi za fenomenem tego właśnie magii w Porze na przygodę. Czy to jest w zasadzie magia, czy to jest bardziej nauka? Mogę zrobić o tym osobny materiał, jeżeli chcesz, daj znać w komentarzu. A mi się wydaje, że do, do dopełnienia tej wielkiej trójki, w sensie Pora na przygodę między nami misiami, no brakuje nam jeszcze tego zwyczajnego serialu, więc i go omówimy.
Ogarnąłem teraz, że co ja w zasadzie pierdzielę, będzie Attack on Titan, bo mam miniaturkę fajną.
A jeśli znasz jakiś inny serial, który mógłbym omówić w podobnym filmie, daj znać w komentarzu i widzimy się w normalnym odcinku, powiedzmy, już w poniedziałek. Do następnego. Hej!